E, no siemanko, no to co, przechodzimy oczywiście od razu do mapy, e, bo poprzednia mapa tam nam e, nie oddała tak jak powinna oddać. Przechodzimy już do meczyku, widzowie. Oczywiście standardowo mam e, wybrany typ e, broni, te, które mi wypadły ze skrzyneczki, więc lecimy, lecimy. Świeże powietrze na naszej pięknej polskiej mapie Jurze. Polska górą! E, no i padłem. Nie wiem, jak to się stało, bo C Z ogólnie została znerwiona i nią się nie gra, no ale ziomek mnie zabił z C Z-ki. Nie wiem, musimy na nich wygrać.
No musimy, e, młody po pierwszej rundzie, ale mm, tak jak pamiętasz, wygramy, no nie? Wygramy, wygramy.
Wygramy, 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 ja to wiem, ja to wiem.
Wygramy.
Na polskiej mapie Polacy wygrają. Uwierz we mnie, Karafie.
Nie.
Widzisz te, widzisz tą flagę? Biało-czerwona. Tak jak moje serduszko. Lecimy. O, jaki fajny balon. O kurde, granat. Słaby ten smoke, albo nie słaby.
Ja. <laughs>
Ty zapewne tutaj grają, skurkobańcy. No nie wygląda to kolorowo.
Chciałem pokazać zajączka na odcinku.
No i jest zajączek na odcinku, oczywiście, że jest. Ty, ale tutaj już normalnie, nie?
To co
Te tekstury.
Tak, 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 mówię.
Ja oczywiście na szczęście mogę używać kałaszka, więc to mi się podoba. Czyli tamta mapa była dziwna. No to jakieś shorty z niej wlecą, ale nic więcej raczej. Po prostu do tego odcinka się dogra shorty z niej i tyle. Coś ciekawego, o ile cokolwiek tam było, bo w sumie nie pamiętam.
No biegnij tam.
On już tam na daleko jest. Też nie jestem w pozycji na tej mapie. Kurwa, skąd? A tam u góry gdzieś był.
No i kur... Mhm, no.
Okej, okej, okej. Może po C T będzie łatwiej. Aha.
Mhm.
To jest dziwne, że od razu jak ja nade'a wyciągam, to chłop się wycofuje. Niesamowite.
M P pięć wie.
Dobra, nawet nie wiedziałem, gdzie on jest, ale teraz nagle był na daleko, gdzie cały czas grał blisko. Niesamowite to jest. Skurwysynów jebanych szwabów. Lecimy, lecimy, Wacik, nie śpimy. Szkurwa mać! Granata dostaje pod nogi. Jeszcze flesza. Jebane pedały.
Kurwa, granat pod nogi, kurwa.
Dobra. Zdjąłem tego klona.
Tak.
Gdzie te szwabskie mordy się pochowały? Kurwa.
Dobra, nasi to muszą ugrać. No tego nie da się przegrać. Da się. Nasz ma pięć H P. On jest po prawej. Na stówę mu już przeszedł. Dobra, najsik, ładnie, ładnie, ładnie to ugrał. Na pięciu H P-kach. Bo ten drugi kasztan się wywalił. Dobra, lecimy, lecimy.
No to młodego się pewnie wytnie.
Okej, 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 ziomuś, no spokojnie. Kurde, miałem go. Mam go, ale tam jeszcze... O mać, tutaj już się pojawia mały problem. Mam stówę teraz rotuję. Mam szesnaście H P. Jeden gość jest gdzieś tam. Reszta pewnie przy side'ach jest pokitrana. No muszę iść z moim. Grać na zakładkę i tyle. Dobra. Teraz jak tutaj zejść. A, no i już, no właśnie. Wiedziałem, że gdzieś tam jest kitrany, ale... Nie no, szczerze mówiąc, ciężko tutaj po terror cokolwiek ugrać. Znaczy pewnie są jakieś taktyki, pewnie da się jakoś fajnie powchodzić. Jest stosunkowo ciężka mapa, o, proszę bardzo, oni już tam najda walą. Dobra, no co za szmata skampiona. Znaczy w sumie no też bym pewnie tak grał, jakbym grał po stronie C T, ale... Ten to nie wiem skąd się tutaj pojawił. Planta chociaż mamy to dobrze. Nie wiem czy to w ogóle nie jest nas... Nie, to jest drugi plant właśnie, bo jeszcze jeden był, gdzie ugraliśmy rundę. Miałem mówić, czy nie wiem czy to nie jest pierwszy plan w ogóle w tym meczu, ale... Sobie przypomniałem o tej jednej rundzie ugranej. Walczymy do końca, nie ma co się poddawać. Klikniemy ich po stronie C T. Tędy chyba jest najłatwiej wchodzić, szczerze mówiąc. Czyli to jest tak zwany mid. Dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy. Łatwo. Wcelowałem się, wyklikałem śmiecia i tyle. Też na zero pomocy. Aha, w nie miał mi jak pomóc, dobra. Uhuhu. Tutaj musiała być niezła podmianka. Widzicie teraz widzowie byłego mistrza. Aura, aura. Ja tam, ja tam wyczułem akurat movement takiej starej wygi, takiego starego wyjadacza. Takiego gościa, który dawniej klikał na dziesiąte level Faceit po trzydzieści czterdzieści fragów od tak. Mi się wydaje, że była mała podmianka, ale ja tego gościa tutaj wyklikam. On cały czas pikuje. Ja go mam. Tylko ja też jestem głupi, bo cały czas wychodzę na tą samą pozycję, będąc tutaj, gdzie on dorzuca tego najda. Za każdym razem go tutaj dorzuca.
No jest. To w ogóle powinniśmy uderzać za każdym razem. Dobra, plan... Kurwa, nie plantuję. Śmieć. Johnny Phantom. A niech będzie Johnny Phantom. Takie sześć sześć sądzę, że tutaj będzie dobrym wynikiem po stronie Terro. Nawet jeszcze jedna runda nas teoretycznie ratuje. Dobra, tutaj trzeba wyczekać, bo on zawsze tego najda dorzuca. O, wiedziałem, że będzie ten najdzik. No i masz, śmietniku. Wjazd. Przez małe, bo oni tutaj na stówę nie grają więcej osób. A nawet jeżeli grają, to ja wychodzę tutaj na pewniaczka i klikam śmieci. Jest gdzieś tutaj, bo tupał. Kur... mać. Najsik, najsik. Polska mapa, polska górą i tyle, widzowie. Tak właśnie się gra, tak właśnie miało być. Wyjazd na pełne i szybkie hedziki do spania. No i proszę bardzo, tutaj full auto macie, full control. Tak się gra. Piękne naklejeczki Navi. Chciałbym, żeby Navi w ogóle wróciła jako drużynka do formy. Zawsze lubiłem tą organizację, tak szczerze mówiąc. Łamać. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. One more. He's low, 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 low. Dobra, zabił jakimś cudem nasz zielony. Ty, gdzie zniknął mój skin? Do talona. Kurwa. Dziwne. No i oczywiście go nie zabiłem. Mm. Eee, oni rotują o, poda. Rotating a day, nie. Ja tam powinienem pozabijać. Przynajmniej jeden frag tam powinien ode mnie wlecieć.
Prawie, prawie. Ej, no autentycznie prawie mu się udało, jakby nie ten nade. On nie mógł o mnie wiedzieć. Nie mógł o mnie wiedzieć za sam skurwysyn, bo ja szedłem na łoku. A on się czai, wychodzi na shifcie. E, tak, tak, no to idzie, jak się nic nie odzywasz, no, no, no. Tak, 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 no.
Tak się gra.
O, ładnie nasz wyklikał.
Długie. Coś się... No pingu mi wypierdala. No, tam przeciwnicy no to wiedzą mniej więcej, co to jest, ale
Bo miałem tutaj dwa łatwe fragi, jakbym tego drugiego zabił, to żółty by to mógł ugrać. Moja runda, moja runda tak naprawdę. On się jeszcze spali. Patrz to, on się, na, nasz się jeszcze spali.
Pali.
Ja ci gwarantuję. No do, dobra, może jednak nie. Ja mówię, że zrobię jeszcze jeden krok i się spali. Save maybe.
No, to też był taki jeden.
Albo i nie save. No my ją wygramy, ja lecę pod to B, cały czas tam wchodzą. Trzeba ich tam stłamsić, zdusić, skurwysynów jebanych w zarodku. Śmieci jebanych.
Uważaj na stopy, bo jeszcze dostaniesz ku- Nie, młody dosyć się. Zawsze. No, dobra, kurwa. Ładny taki. Ten Johnny Phantom jakiś taki.
Nie wiem, ten Santa Cruz też dziwnie gra. No to to wiem, że to są szwaby jebane, dlatego nie mogą wygrać na polskiej mapie, no.
No, tylko kurwa ten Schwab.
Dobra, utkaj łeb, na pewno jest szwabem. Albo to jest Polak ze szwabskimi kurwa korzeniami.
Ale młody ja ci... Klaus Schwab.
A, dobra, <laughs> ogarnąłem, o co ci chodzi. Dobra, no na początku nie ogarnąłem, tak?
To jest.
Ważne, że zabiłem tych śmieci. Szwabów jebanych. Nie ma tutaj kalania polskiej, zi- po, polskiej pięknej mapy. E, dobra, czekaj, bo ja teraz muszę to wyrzucić.
A, bo my gramy bez jednego, okej. Nie zauważyłem.
Ej, oni zraszowali to przez smoka, no co za dwa downy jebane. Oj.
Nie!
Prawie ci ace siadł.
Patrz,
Jest, najsik. <laughs> Byłeś tak blisko do Ace'a, a tak daleko, nie?
No, no.
W sumie może i dobrze. No dobra, zjebałem. Okej, on jeszcze w locie mi strzela. Heada. Niesamowite. Lecimy z nimi, nie ma co się poddawać.
Ja pier... Pierdolony kurwa zielony.
No i teraz pewnie wlecą tutaj Miraszem na B. Wydaje mi się, że ja go gdzieś tam kurwa słyszałem. Ale pewności to ja nie mam. W sumie to niepotrzebnie w ogóle nawet puszuję. Lepiej się skitrać, mamy przewagę.
Kurwa. I znowu chyba czterech, czy nie?
Yeah, he's coming.
A był chyba, nie? B.
Yeah.
Nie, B. Nieważne.
Mam cwela. O, mam, mam szwabika, złapałem go, nie? Łódka, że życie jest piękne, trzeba się cieszyć każdą chwilą. Jest follow B.
Rush B, rush B, rush B. Nie ma.
Nie zdąży.
Nie rozbroi.
Albo nie, rozbroi. Nie.
Niestety.
Sekunda. Ale on ogólnie wcześniej niepotrzebnie puścił. Jakby on wcześniej nie puścił, to by ją zdefował.
Went B, went B, T.
Kurwa jebana szmata. O, nice. Ja no nie byłem już w stanie nic zrobić. Za szybko tam wjechali.
No nic, no kurwa. <laughs>
No bywa i tak, no.
No kurwa, bywa i tak, bywa i tak.
A więc cóż, yy, widzowie, ja was żegnam w tym oto pięknym, fajnym odcineczku. Do zobaczenia w kolejnych i w sumie to tyle. Hej, hej, cześć!